Wróciłam właśnie z giełdy minerałów i pokażę Wam, co takiego kupiłam. Oraz podsumujemy sobie, ile pieniędzy wydałam łącznie na te wszystkie rzeczy, a trochę ich mam. Zaczniemy sobie od zawieszek, które sobie kupiłam. I kupiłam zawieszkę z kwarcu różowego, z kryształu górskiego. I on jest w ogóle taki piękny. Mi się podoba to, że on jest tak jakby e, popękany, a jednocześnie jest gładki i tych pęknięć jakby nie czuć na samym kamieniu. Mega lubię taki efekt. Zawieszkę z tygrysiego oka. Zawieszkę z czegoś, co w sumie nie wiem, czym jest. Muszę się upewnić, bo nie potrafię tego kamienia rozpoznać, pomimo że wydaje mi się, że już niejednokrotnie go widziałam, ale po prostu nie pamiętam, co to za kamień. Jak pamiętacie, możecie mi napisać. I jest to taki kamień, który tak pięknie się mieni na złoto. No śliczny jest. A to, jeśli dobrze pamiętam, mam nadzieję, że się nie pomyliłam, to jest Noc Kairu. Ona też się tak pięknie mieni, jak właśnie takie gwiazdy na nocnym niebie. No też jest po prostu przepiękny. Jak go zobaczyłam, wiedziałam, że muszę go mieć. I za te pięć zawieszek zapłaciłam dwadzieścia pięć złotych, bo mieli taką promocję, że jak się weźmie pięć, to się to równa dwadzieścia pięć złotych. Oprócz tego za dziesięć złotych kupiłam sobie pięć świeczek, jedna była po dwa złote i przepięknie pachną. I wzięłam sobie dwie żółte, dwie czerwone i jedną białą. Idealne świeczki do robienia intencji, bo one się szybko wypalają i nie trzeba potem nie wiadomo ile czekać. Później kupiłam sobie dwa Mister Boxy, bo po prostu kocham kupować te Mister Boxy. Kocham to, że ja nie wiem, co będzie w środku. I obydwa były za pięć złotych, więc łącznie wyszło dziesięć złotych. Mam dzięki tym dwóm Mister Boxom cztery kamienie, które Wam teraz pokażę. W jednym wylosowały mi się trzy klasyczne kamienie. Pierwszy to jest klasyczny cytryn. Potem mamy dalej klasyk, czyli ametyst. I ostatni to jest kryształ górski. Wylosowałam coś takiego, co ma bardzo ciekawy tutaj ten przód do takiego szpica, ale dla mnie przynajmniej nie jest jakimś ciekawym kamieniem. Jest to gips, jakaś odmiana gipsu. Gips dobroczyński czy coś takiego. Łącznie za to wszystko zapłaciłam czterdzieści pięć złotych. Daj znać, czy to dla Ciebie dużo, czy mało.